Patronem kanału jest firma Sera i Fluval, producenci wysokiej jakości produktów do akwarium, terrarium i oczek wodnych.
Cześć akwaryści! Dzisiejszy odcinek jest specjalny. Nagrywam go w środę 15 października. Na YouTube'a wejdzie w piątek o 17 godzinie 17 października. Chciałbym opowiedzieć o paru rzeczach związanych z kanałem, o przyszłości kanału i to, jak ja to wszystko widzę, jeśli chodzi o mój kanał na YouTubie. Trzymam taki mikrofon, żeby poczuć się bardziej profesjonalnie. Mój kanał jest typowo kanałem amatorskim. Ja nie jestem dziennikarzem, jestem takim samym akwarystą jak każdy z Was, więc ten mikrofon może doda mi bardziej odwagi, żeby nagrywać te filmy bardziej profesjonalnie i nie stresować się nagrywaniem tych filmów. Jak wiecie, kanał ma ogromne zasięgi i to jest też duży stres dla mnie, że przed taką dużą widownią występuję. Kanał osiągnął około 55 tysięcy subskrypcji, co powoduje, że nasz kanał akwarystyczny Raf Aqua jest teraz jednym z największych kanałów akwarystycznych w Polsce i w Europie. Dziękuję Wam za to, drodzy widzowie, za to, że oglądacie moje filmy, wspieracie mnie komentarzami. Te komentarze naprawdę wiele dla mnie znaczą, bo wiem, że te filmy są dla kogoś, więc bardzo Was proszę, komentujcie wszystkie filmy. Bardzo Wam za to dziękuję. Te komentarze dodają mi skrzydeł. Kanały na YouTubie są różnie oceniane. Mój kanał jest typowo amatorskim kanałem, ale jestem w szoku, ponieważ średnia ocenianych filmów na Raf Aqua to 99,8 pozytywnych ocen, co powoduje, że to jest naprawdę ewenement, jeśli chodzi o YouTube'a, jeśli chodzi o ocenę kanału, to jest naprawdę bardzo pozytywna i bardzo dobra ocena i tutaj Wam widzowie, kochani widzowie, dziękuję za ten pozytywny odbiór naszego kanału. Chciałem również podziękować firmie Sera i firmie Fluval za wspieranie kanału. Wasze wsparcie jest ogromne i dzięki temu mój kanał, Wasz kanał, nasz kanał może się rozwijać tak, jak się rozwija. Więc bardzo dziękuję Sera, Fluval za to, że mnie wspieracie. Ja postaram się odwdzięczyć najmocniej, jak będę tylko mógł. Również sklep internetowy Invital, który co jakiś czas pokazuje i daje mi jakieś produkty ze swojej gamy sprzedażowej produktów. Więc Invital, dziękuję bardzo za to, że Dzięki Waszemu sklepowi też ten kanał staje się bardziej atrakcyjny. Jeśli chodzi o przyszłość kanału, na razie traktowałem to bardzo amatorsko i podchodziłem do tego naprawdę jak typowy amator. Wszystkie filmy nagrywałem telefonem, filmy montowałem w telefonie, więc to była pełna amatorka. Ale z racji tego, że kanał jest już taki duży, ma taką bardzo dużą widownię, no i jak nie patrzeć, 55 tysięcy subskrypcji to bardzo, bardzo dużo, jeśli chodzi o akwarystykę. Postanowiłem trochę bardziej przejść w profesjonalizm. Na początek, z racji tego, że nie miałem takich rzeczy w domu, kupiłem sobie biurko w Ikei, fotel, na którym siedzę, kupiłem taki mikrofon na jakimś azjatyckim portalu. No i w planie mam zakup laptopa oraz kamery, gdzie na laptopie będę montował filmy, a kamerą będę nagrywał filmy lepszej jakości. I to wszystko dla Was. To jest oczywiście ogromny wydatek, bo taki laptop Mac, powiedzmy M3 czy M4 Pro kosztuje około 12 tysięcy, nawet więcej. Profesjonalna kamera to koszt około 10-15 tysięcy, nawet więcej. Chcę kupić sprzęt odpowiedniej klasy, tak żeby te filmy były dla Was jakościowo dobre. Oprócz tego też planuję się doszkolić z montażu filmów, żeby te filmy były ciekawsze, jeśli chodzi o montaż i realizację, nagrywanie. No bo ja jestem amatorem, tak jak Wy, no nie znam się jeszcze na tym, ale będę się szkolił, poświęcę swój czas po to, żeby te filmy były lepsze i żebyście byli ze mnie jeszcze bardziej zadowoleni. Te Wasze komentarze naprawdę dużo robią i dzięki nim no chce mi się to robić, po prostu. Chciałem podziękować wszystkim sklepom zoologicznym, które mnie zaprosiły do siebie i dzięki tym sklepom mogłem nagrać ciekawe relacje akwarystyczne z tych sklepów. Chciałem podziękować już indywidualnie Saxon, sklep z Białegostoku, jeden z najlepszych sklepów akwarystycznych na Podlasiu. Również na Podlasiu mamy bardzo fajny sklep w Zambrowie. Tutaj też mamy film na kanale i też Wam bardzo dziękuję. Dalej Wyszków, Skalmar. Dziękuję za zaproszenie i dziękuję za relację, którą mogłem nagrać na kanale. Ten film jest, można go zawsze obejrzeć. Jeśli chodzi o Warszawę, no to wszyscy chyba znają Neon Zoo, który mnie do siebie zaprosił. Więc Robert, dziękuję Ci za to, że zaprosiłeś mnie do siebie i nagraliśmy u Ciebie film. Wiem, że mamy nagrać następny odcinek i myślę, że to już w listopadzie zrobimy. Nie mogę się doczekać, tym bardziej, że mam do Ciebie po prostu 5 minut. Jeśli chodzi o Kraków, wiecie, jakie są w Krakowie sklepy. Odwiedziliśmy je również z kamerą. Byliśmy w Altum. Chłopaki z Altuma naprawdę mają rewelacyjny sklep.
Jeśli chodzi o Turkusowe Zoo, piękny sklep, akwarystyka morska, słodkowodna, podejście profesjonalne. No i sklep z pasją Jakama, który też odwiedziłem, więc bardzo dziękuję krakowskim sklepom. W Krakowie jest też taki wyjątkowy akwarysta jak Wojtek, u którego byliśmy. Musicie zobaczyć film z jego fishroomu, jak jeszcze nie widzieliście, bo fishroom Wojtka jest naprawdę niesamowity, więc wchodźcie na ten film, jak jeszcze go nie obejrzeliście. Byłem też u pana Micińskiego w jego hodowli. To jest człowiek legenda, teraz to już starszy człowiek, ale kiedyś osiągał ogromne sukcesy w hodowli gupików i ma cudowną hodowlę. Film też jest na kanale. Ogólnie zwiedziłem bardzo, bardzo wiele miejsc w Polsce z kamerą, żeby pokazać Wam te miejsca. Giełda w Ostrawie, też jest film na kanale. To było niesamowite miejsce. Odwiedziłem również wiele ciekawych hodowli, tak jak ostatnio byłem u Eli Cywińskiej, jej fishroom, ogrom pracy włożony w to, żeby te ryby były tak piękne i zdrowe, jakie Ela ma. Każdy wie, kto miał ryby od Eli, że ryby Eli są naprawdę bardzo, bardzo fajne. Chciałem podziękować również ostatnio za film u Lokiego. Jego dyskowce zaczarowały mnie i na pewno kiedyś będę też miał dyskowce. Ostatnio również byłem na hodowli u Jarka. Jarek, człowiek z pasją, super hodowla. Tych hodowli zwiedziłem bardzo wiele, na przykład Scalar Farm, hodowla ogromna u Roberta, wielka kasa zainwestowana w hodowlę, wielka hodowla, więc hodowli pokazałem Wam bardzo wiele. Pokazałem też również wielu pasjonatów, tak jak na przykład Artur z Augustowa, ma parę zbiorników i jest pasjonatem. Chciałbym też zaapelować do wszystkich z Was, że jeżeli prowadzicie sklep zoologiczny, hodowlę, jesteście pasjonatami akwarystyki, zaproście mnie do siebie, nagramy jakąś relację na ten kanał, żeby rozwijać akwarystykę, no i żeby akwarystyka przez monitor ekranu wchodziła do naszej głowy i coraz więcej osób chciało mieć akwarium, bo ja po sobie widzę, że jak zobaczę coś na internecie, to za chwilę chcę to mieć. Zobaczę piękną rybę i chciałbym ją za chwilę mieć w swoim zbiorniku, więc uważam, że ten kanał mocno wpływa na rozwój akwarystyki w Polsce. Więc jeżeli możecie, otwórzcie swoje drzwi dla mnie i ja przyjadę do Was z kamerą, pokażemy Wasz akwarystyczny świat po to, żeby ta akwarystyka coraz bardziej się rozwijała w Polsce. Nie sposób wymienić wszystkich osób, którym jestem wdzięczny. Byłem ostatnio też w akwarium w Gdyni u Wiesia, który pokazał mi zaplecze akwarystyczne.
To było niesamowite, bo weszliśmy w miejsce, do którego nie każdy ma dostęp i dzięki Wiesiowi mogliśmy zobaczyć zaplecze akwarium w Gdyni. To jest jedno z wielu ciekawych miejsc, które odwiedziliśmy, ale na kanale mamy naprawdę setki takich miejsc jak to. Na kanale jest już ponad 400 filmów, więc bardzo, bardzo wiele. Również jeśli chodzi o mój fishroom, będę pokazywał coraz więcej rzeczy. Na dzień dzisiejszy zlikwidowałem dwa regały, które oddałem koledze, ale w to miejsce zbuduję drewniane regały i będą tam stały większe akwaria. I tutaj chciałem od razu Was zapytać, jeżeli znacie kogoś, kto klei akwaria na miejscu, bo niestety akwaria będą większe niż wejście do tego pokoju. Chciałbym znaleźć kogoś, kto by mógł zrobić akwaria u mnie na miejscu w fishroomie. To będą akwaria ponad 1000 litrów. Na początek dwie sztuki, będą stały na drewnianym regale, więc jeżeli znacie kogoś takiego, kto by mi na miejscu mógł pokleić te zbiorniki, to dajcie znać w komentarzach. Tak jak mówię, kanał będzie się teraz zmieniał w stronę bardziej profesjonalnego. Chciałem, żeby te treści były dobrze zmontowane, dobrze nagrane, żeby było ciekawie. Będę odwiedzał różne ciekawe miejsca. Czekam na zaproszenie od Was, żebyście mnie zaprosili do siebie i żebyśmy nagrali fajną relację. Co mogę powiedzieć jeszcze? Oczywiście jak wstawię nowe zbiorniki, pokażę mój fishroom. Ostatnio mieliśmy dużo pracy z wyjmowaniem tych starych regałów, musieliśmy je pociąć. Zbiorniki wynosiliśmy w czterech, one są bardzo ciężkie, bo tam też była hydraulika zamontowana, no ale jakoś dało radę. Chciałem też pozdrowić Huberta Ziętka, który pisze książki akwarystyczne. On jest chyba bardzo wstydliwy i nie chce się jeszcze na razie pokazać na moim amatorskim kanale, ale może w przyszłości, z racji tego, że bardzo dobrze się znamy i często rozmawiamy. Mieszka też tutaj niedaleko na Ursynowie, więc może kiedyś i on będzie gościem kanału. No, widzieliście również na moim kanale Krzysztofa Kalmana. No to jest guru akwarystyki w Polsce, ogromna wiedza i pasja. To on organizuje konkursy Gupika w Płocku, to on stworzył niesamowity ogród zoologiczny w Płocku, gdzie jest też zaplecze akwarystyczne, które też było u nas na kanale, bo u Krzysztofa już nagrywaliśmy kilkukrotnie. Dziękujemy jemu za gościnę w jego akwarystycznym raju. Nie sposób wymienić na tym filmie wszystkich, komu jestem wdzięczny, no bo jest tych osób bardzo wiele. Sami wiecie, że no dużo filmów wchodzi na kanał. Będę się starał wrzucać filmy zawsze w niedzielę o 17 i w środę o 17, żeby były dwa nowe filmy na kanale.
Żebyście mieli co oglądać i żebym pokazywał Wam tą swoją akwarystykę, czyli swój fish room plus te wszystkie sklepy, hodowle, pasjonatów, sprzęt akwarystyczny, wszystko, co jest związane z akwarystyką. Jeżeli jakieś firmy chcą mnie wesprzeć, jak najbardziej będzie to miłe i fajne, więc jeżeli macie jakąś akwarystyczną firmę, jak najbardziej zapraszam do współpracy. Was, akwarystów, również proszę o wsparcie. W przyszłości właśnie jest planowany zakup laptopa, Maca, to koszt około 12-15 tysięcy, profesjonalna kamera to też myślę, że 15 tysięcy trzeba na to wydać. Biurko z Ikei już jest, fotel jest, więc trzeba zacząć montować naprawdę profesjonalne filmy dla Was. To może tyle. Myślę, że chyba powiedziałem o wszystkim, o czym chciałem powiedzieć. Ja się staram, żeby kanał był robiony dobrze. Robię to tak, jak potrafię. Tak jak powiedziałem na początku filmu, jestem amatorem, ale chciałbym robić to bardziej profesjonalnie i chciałbym się rozwijać, żeby te filmy naprawdę miały efekt wow. Czyli jak zobaczycie film, żeby było naprawdę wow, to jest naprawdę super kanał. No i co? Dziękuję za uwagę. Oczywiście napiszcie komentarz pod filmem. Ja dzisiaj środa urodziny. Film wchodzi w piątek, żebyście wy mogli go zobaczyć. No i co? Nagrywamy dalej. Rozwijamy kanał. 55 tysięcy subów zobowiązuje do ciężkiej pracy. Więc ja działam, wy oglądajcie, bądźcie ze mnie zadowoleni. No i piszcie komentarze, udostępniajcie filmy, wspierajcie kanał jak możecie. Za każdą współpracę, każde wsparcie, każdą pomoc w realizacji treści na kanale będę wdzięczny. Więc dziękuję Wam za wszystko i nagrywamy.
Patronem kanału jest firma Sera i Fluval, producenci wysokiej jakości produktów do akwarium, terrarium i oczek wodnych.